Ja jestem Kuba i dzisiaj nagrywam z The Battle Cats. O, dużo expa dał. I dzisiaj będę se kolejne punkty dawał, jak mówiłem, że tutaj ulepszę. To ze specjal ulecz zrobię i mogę w końcu kupić kota zombie. Dobra, jak już go mam, to niech se go ulepszę. Dobra. Za kangura. Mam nadzieję, że ten zombie kot będzie dobry. Bo nie po to marnowałem se jedzenie, że jakieś kupić se słabą rzecz. Coś mi zbyt wolno hajs chodzi. Dobra, wolno. I na pewno jak już będę miał wszystkie koty wymaksowane, to będę pokazywał, jak on wyglądają maksimum koty. Ale na razie to ja sobie będę z tego nagrywał. Może mało teraz nagrywam, bo z Tower dużo nagrywam, ale Tower chcę skończyć. Może dopiero co zacząłem tą grę, ale było dobrze też to skończyć, bo teraz nowe serie robię i tak ciągle te nowe serie. Ale też dobrze dla was, bo jest mój kanał po prostu się rozwija i nie wiem co kto lubi, ale na razie będzie był te rzeczy co są. Teraz Bloxheada nie będę nagrywał, nie będę nagrywał z Coop Pro, bo też się te serie już skończyły. No, czy to zombie kot jest taki dobry, czy po prostu ninja? Wydaje mi się, że ten kot. O nie, foka.
To wiadomo, na kogo teraz zarobimy. Zobacz. O nie, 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 dobra. Czy ninja kot, dobra. Dobra, muszę też se tankować strasznie, ale coś tam popycha. Co Nikola zrobiłaś? O, i widzowie, teraz jak się ma też tego Ubera, się trochę łatwiej gra. Nie wiem, czy to słoń się popchnął, czy po prostu, że ta moc go popycha. O nie! Uber już jest popchnięty. Uhuhu. Tytana mogę mieć. Ale mi się strasznie ten zombie kot podoba. I chyba nawet dobry on jest. I teraz jak to był boss, to po prostu miazga była. Jeszcze, że Ubera wystawił, to już dopiero była miazga. Kangura nawet wystawił, że mnie zabić. Słonia już drugiego wystawił. To mi Uber umrze. Przecież. To mi Uber umrze od słonia. Albo słoń ode mnie umrze. Dobra. To w kolejnym odcinku lub jeszcze w kolejniejszym spróbuję se ulepszyć kota na maksimum, a ja se energię kupię. I spróbuję je biskupa na maks ulepszyć. To zostawcie lajka i suba, to będziemy na bieżąco. To pa!